No więc dziś nam te gorzelnie wyciągają kopyta, no bo Johnny Walker ma się sprzedawać, bo to tylko i wyłącznie o to chodzi. A w siedemnastym roku mówili nam, rząd chce rozkręcić gorzelnię. Nowy pomysł Ministerstwa Rolnictwa. Chodzi o jakieś tam, powiedzmy, preferencje do, w tamtym czasie do produkcji spirytusu. I proszę Państwa, e, dotyczyło, ułatwienia mają dotyczyć gorzelni planujących produkcję na niewielką skalę do dziesięciu tysięcy litrów rocznie. Proszę Państwa, dziesięć tysięcy litrów to jest rocznie dla gorzelni, gdzie trzeba ludzi zatrudnić. Proszę Państwa, dziesięć tysięcy litrów e, to jest, e, to jest mniej niż połowa cysterny. Takie jeżdżą cysterny tam z paliwem. To jest mniej niż połowa. Dużo mniej niż, bo są dwadzieścia tysięcy, to są troszkę mniejsze, dwadzieścia pięć tysięcy litrów, są jeszcze też większe, już nie, już niewiele, już niewiele. A więc, a więc, proszę Państwa, mniej niż połowa cysterny na rok produkcji, to co to, to co to będzie za zakład? No po, zastanówmy się. Przecież to było nierealne w ogóle, ale to było w siedemnastym roku, a dziś, a dziś przemysł gorzelniczy jest na granicy bankructwa. I tak ma być, i tak ma być. Co innego w zapowiedziach, a co innego w praktyce. Proszę Państwa, nie cieszmy się, że ci, którzy... No bo przemysł gorzelniczy to, to, jest, to są post-P Z P R-owskie elity. sto procent mam to sprawdzone i wiem. I nie cieszmy się, że oni wyciągną kopyta, bo to są głupcy, tak? Bo jednak jest to w jakichś tam polskich rękach. Proszę Państwa, ja ubolewam, że oni są tacy głupi, ci ludzie, że pójdą na dno i nawet nie wiedzą, bo będą na przykład obstawiać teraz tę, tę lewicę, bo się tam, wiecie, najpierw było P Z P R, potem S L D, a teraz jest lewica. To, to, to jest to samo, tylko zmiana była nazwy. Oczywiście P Z P R Jaruzelskiego, żeby było jasne, to nie jest P Z P R Gierka, bo ten jest opluwany cały czas. E, a więc, e, a więc ubolewam, że oni będą cały czas obstawiać swoich oprawców, nawet z tego sobie nie zdając sprawy. Proszę Państwa, to, że oni są słabi, no to o tym świadczy fakt, że obce, obcy bimber wjechał na polski rynek, a polski rynek obcego rynku, a polski, przepraszam, polska wódka obcego rynku nie zawojowała. To jest dowód na ich, na, na ich braki intelektualne. Oczywiście, gdy my będziemy rządzić, no yy, polska wódka to będzie coś, to będzie coś. I to, proszę Państwa, nawet w kooperacjach z wódką rosyjską można to pięknie połączyć. Można, można tak z-, zmonopolizować świat naszymi wyrobami, ale do tego trzeba odpowiedniej władzy.
Dlatego kolejna branża nam terrain ahead, terrain ahead, pull up. I myślicie Państwo, że oni coś zrobią, że przyjdą do nas poprosić o wsparcie i dadzą pomoc też w wygraniu wyborów? Nie. Oni runą jak ten samolot w Smoleńsku i będą śmiali się, że, że, że zarządów tam, tamtych to, to nie potrafili sterować samolotami. A tak samo, tak samo się zachowują.